Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Łukasz Piecyk, to jest kanał Piec od Kuchni, który kanał to polecam zasubskrybować lub też zapisać się, a raczej także do newslettera. Link do zapisu jest w opisie do tego filmu. Dzisiaj zajmę się autoportretem. Zrobię sobie zdjęcie, ponieważ zmieniły mi się jakiś czas temu okulary i chciałbym zaktualizować to zdjęcie, którym posługuję się zazwyczaj wszędzie. Przygotowałem Atlasa sześćset, który tamże jest. Tu mamy Oktę sto dwadzieścia, do tego jest grid, żeby nam to światło się nie rozsypywało gdzieś tam po kątach. Dlatego, dlatego chciałbym tutaj to światełko skupić. To główne światło będzie. Generalnie będę raczej robił clamshella, tak mi się przynajmniej teraz wydaje. Kiedyś kupiłem taki uchwyt, który mocował zarówno pałąk do blendy w ten sam sposób i te, w ten sam sposób jakby mocowałem go do statywu. Według mnie to jest po prostu wydane bez sensu pieniądze, bo praktyczność tego, praktyczność tego mocowania była dramatyczna moim zdaniem i taka opcja generalnie z, z jednej strony, gdzie mamy mocowanie takie statywowe, a tutaj po prostu mocowanie do tego pałąka jest moim zdaniem trzy razy łatwiejsze, wygodniejsze, szybsze i znacznie przyjemniejsze, bo to po prostu sobie możemy odkręcić i tutaj cyk, latać z tym do woli. To byłby główny zestaw, czyli to będzie mi świeciło raczej z góry, gdzieś tutaj. To sobie wypuszczę na boomie, bo to jest statyw typu statyw i boom. Natomiast jakby blenda znajdzie się tutaj gdzieś poza kadrem, tak żeby wypełnić te cienie, które będzie robiła ta lampa z góry. To jest lampa reporterska Stroboss sześćdziesiąt evo od Quadralite'a z założonym filtrem C T O. Jeżeli chcecie coś tam więcej o tym filtrze się dowiedzieć, to zachęcam Was do filmu chyba bodajże z zeszłego roku, który prawdopodobnie widnieje w tej chwili w rogu, a że są święta, więc prawdopodobnie C T O się Wam przyda. Do czego to zobaczycie w tamtym filmie. I ten pomarańcz prawdopodobnie puszczę na tło. Na dość dużym zoomie, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli się zastanawiacie, czym jest zoom lampy i jak to wygląda w praktyce, to zachęcam Was także do tego filmu, który pojawia się w tym rogu. Mam nadzieję, że nie pomyliłem rogów. Powoduje, że lampa albo szerzej błyska, albo wężej błyska. To generalnie jakby kwestia tego, że im ten zoom jest w niższych wartościach, czyli dwadzieścia cztery milimetry i tak dalej, tym ten błysk jest szerszy, im wyżej, tym ten błysk jest węższy. Jeżeli mi się ta koncepcja nie spodoba, no to prawdopodobnie zrobię sobie tak zwane kickery, czyli dostawię drugą lampę w tym samym um, układzie, czyli też z filtrem C T O, ponieważ jakby chciałbym, żeby ten pomarańcz gdzieś tam funkcjonował, bo on się tak trochę zdominował, jeżeli chodzi o różne moje publikacje, nagranie i tak dalej. I one prawdopodobnie by wtedy tak robiły. Tu by zostało tak jak jest, natomiast tak zwane światło kontrowe, kickery e, pojawiłyby się po lewej i po prawej stronie, żeby nadać mi tutaj takiego pomarańczowego obrysu. Wszystko będę wyzwalał nawi- nawigatorem X dwa, oczywiście od Quadralite'a, po prostu wtedy dzięki temu gada lampa ta, ta, tu mam A, tu mam B, więc generalnie sprawdźmy, czy to wszystko błyska.
Tak, błyska. Natomiast zdjęcia będę wyzwalał po Wi-Fi ze z moim smartfonem, z aplikacją Nikona, która generalnie jest beznadziejna moim zdaniem, ale do takich rzeczy jak robienie sobie autoportretu, no to jest nawet sensowna. Więc zaczynamy. Tutaj jestem, zrobiłem małe przemeblowanie. Atlas wylądował na boomie razem z softboxem. Tutaj mamy bodajże cztery kilo przeciwwagi, tak żeby nam tutaj się tutaj nie koprytnęło, bo generalnie jakby ten zestaw nie jest najlżejszy, a dokładnie sama lampa nie jest najlżejsza. Natomiast jakby chciałbym Wam pokazać wszystko krok po kroku. Chodzi mi po prostu o to, żeby najpierw zrobimy sobie zdjęcie z samym softboxem, potem dostawimy do tego blenda, a na koniec będzie to zdjęcie zrobione także z lampą błyskową na tło. Oczywiście jakby w tej chwili te zdjęcia będę robił z mikrofonem krawatowym, żeby dobrze było mnie słychać, natomiast e, potem oczywiście ten mikrofon zdejmę i zrobię sobie to zdjęcie finalne, a także te wszystkie kroki, e, także bez tego mikrofonu to chyba wyląduje raczej na Instagrama. Aparat Nikon D siedemset pięćdziesiąt z obiektywem dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, ogniskowa w tej chwili siedemdziesiąt, przysłona siedem jeden, żeby to było ładnie wszystko ostro i czas jedna dwusetna. I w tej chwili zrobimy sobie pierwsze zdjęcie, zrobimy tak zwane czarne zdjęcie, chociaż to pewnie jak zwał, jak zwał, jak zwał, jak to zwał. Chodzi po prostu o to w tym testowym zdjęciu, żeby sprawdzić, że nic nam tu jakby nie przeszkadza, jeżeli chodzi o inne światło zastane. No i ja w tej chwili mam żarówkę LEDową tutaj też w softboxie takim samym. No ale sprawdźmy, czy generalnie jakby nie wpływa ona na to, co będę robił, jak będę błyskał i tak dalej, więc no sprawdźmy. Zrobimy sobie pierwsze zdjęcie. I ja na podglądzie widzę praktycznie czerń, wszystko jest czarne. A przynajmniej jeżeli chodzi o wpływ na zdjęcie innych źródeł światła, czyli głównie tego softboxa, który mnie w trakcie wideo oświetla, no nie ma tutaj żadnego znaczenia, więc czas zacząć pierwszy krok, czyli włączamy sobie Quadralite Navigator X dwa i do tego ustawiamy sobie pierwszą lampę, czyli naszego, naszego Atlasa. Oczywiście wiadomo, że ten podgląd na, na telefonie nie jest jakimś tam wybitnie stuprocentowym świetnym podglądem, natomiast myślę, że w zupełności przy takim autoportrecie jest w stanie, jestem w stanie na podstawie tego ocenić, czy to się nadaje do czegoś, czy też nie nadaje, więc, więc możemy jakby działać i sobie sprawdzać dalej, a ewentualne poprawki, wiadomo, robiąc w rawie możemy sobie poprawić po prostu. Więc teraz uśmiech numer pięć.
Powiem tak, ciemno jak... Więc musimy generalnie tego atlasa podkręcić. Jedna czwarta mocy i myślę, że to już nam w zupełności wystarczy. Oczywiście mina skazańca, ale myślę, że w tej chwili jest to wystarczające doświetlenie mojej twarzy. Zobaczcie na te cienie, które bardzo mocno jakby zarysowują się. Lampa jest pod delikatnym ukosem, to nie jest takie stuprocentowo na wprost. Być może to za chwilę sobie poprawimy, bo w sumie nie zwróciłem na to na, na samym początku uwagi. Tak, żeby ten cień był powiedzmy taki, wiecie, taki na, na, na wprost, więc, więc to sobie zaraz poprawimy. No, tak jak myślałem, że generalnie raczej w tej chwili tu już nie ma co kombinować, to światło jest w miarę dopasowane, czas dołożyć blendę. Gdyby ktoś się zastanawiał, dlaczego akurat srebrna blenda, czyli jakby ta srebrna część odbijająca, to dlatego, że mi się podoba. A tak na serio to mi się po prostu <laughs> podoba. Poprzednie moje zdjęcie też było z tym wykorzystane. Bardzo często w sesjach biznesowych też wykorzystuję tę srebrną, tę srebrną powierzchnię, bo mi się ten taki metaliczny, srebrzysty poblask na zdjęciu podoba. To jest bardzo taki chyba, wydaje mi się, niuans. Nie jest to aż tak widoczne, jakbyśmy tutaj sobie teraz przywalili złotem, ale, ale generalnie bardzo, bardzo mi się to po prostu podoba, tak jak wam powiedziałem. Więc teraz próbujemy, próbujemy sobie zrobić zdjęcie. Ja z tego co widzę w kadrze nie ma, nie jest ona jeszcze widoczna, więc być może sobie ją za chwilę podniesiemy. Spróbujemy zrobić na razie póki co zdjęcie w ten sposób. Jak widzicie, ewidentna różnica pomiędzy pierwszym a zdjęciem bez blendy, a zdjęciem z blendą. Bym powiedział nawet, że trochę ją chyba obniżę, bo ten efekt był aż za mocny. Tylko się zastanawiam, czy mogę ją obniżyć. Nie, dobra, to spróbujemy sobie zrobić to bardziej w ten sposób. Przymocujemy, bardziej ją trochę odegniemy, żeby ten efekt nie był aż taki widoczny. Może właśnie, może ją sobie tak trochę dalej nawet postawię, tak żeby tam niczego nie przestawić. To idzie. I powtarzamy zdjęcie. No i zaś wydaje mi się, że za bardzo odstawiona, więc trochę jeszcze wracamy z tymże fantem. Jakby fotografia tego typu to jest, szczerze mówiąc, nauka na próbach i błędach. I generalnie zanim dojdziemy do takiego setupu, który nam odpowiada, może to zająć albo chwilę, albo dłuższą chwilę. Zawsze powinniśmy po prostu się jakby rozstrzelać i rozgrzać, bo tak, tak na dobrą sprawę chyba każdy fotograf ma, że potrzebuje jakby tej chwili na to, żeby się wpasować, ułożyć ten sprzęt, żeby to wszystko grało tak jak powinno, bo bardzo rzadko zdarza się od pierwszego strzała. No ale to już tak na marginesie robimy zdjęcie, ostrzymy.
Jeszcze będę chyba poprawiał. Wydaje mi się, że ten clamshell jest trochę za mocny, więc mam nadzieję, że to ostatnie zdjęcie w ten sposób. Tak, i to jest według mnie ustawienie, które jakby zostanie. Po prostu chodzi mi o to, że na poprzednim zdjęciu zwróćcie uwagę na ten cień nad tym mostkiem okularowym. Wydaje mi się, że on jest tutaj ciut za mocny, który po prostu jakby wynika z tego odbicia, z tego kąta jakby, tak wiecie, jak z tego podświetlenia z horrorów, więc, więc dlatego jakby to trochę zrewidowałem, żeby mieć delikatniejsze te cienie, które się, że tak powiem, wyjaśniają. Bo to robi nam cień tutaj, to nam odbija i wyjaśnia. Czas na trzecią część tego zdjęcia, czyli dodajemy trochę koloru na tle. Lampę raczej wypuścimy tę reporterską na minimalnej mocy, tak żeby na początek sprawdzić, jak to będzie wyglądało w praktyce, oraz na dość wąskim zoomie. Lampa jest w grupie B i oczywiście z nawigatora iks dwa możemy sobie sterować zarówno jej mocą, jak i zoomem. Natomiast musimy pamiętać, bo akurat dość często chyba to pojawia się gdzieś na grupach fotograficznych pytanie, że ten zoom zdalnie nie działa zawsze. To znaczy w momencie, kiedy na lampie mamy ustawiony, ustawiony manualnie ten zoom na siłę, powiedzmy już sobie tutaj ustawiliśmy osiemdziesiąt milimetrów, no to w tej chwili, jeżeli wejdziemy w nawigatorze na, na zmianę zooma, no to jakby niestety tego nie zmienimy. Ja to w tej chwili robię i jakby tego nie słychać. Natomiast jeżeli zmienimy sobie w nawigatorze zoom na auto, to w takim razie, co prawda nie widzimy w tej chwili tutaj wartości, ale na nawigatorze iks dwa możemy zdalnie sobie ten zoom y, zmieniać. To zapewne w mikrofonie słyszycie, y, jak ten palnik tam chodzi, więc ja sobie w tej chwili ustawiam ten zoom na powiedzmy dwieście milimetrów, a co nam szkodzi, i lampę na minimalną moc. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, nie widzę tej lampy w kadrze, więc powinno być dobrze. Wyostrzyliśmy już sobie twarz i robimy zdjęcie. Powiem Wam, że nic nie widzę. <laughs> Taka jest, taka jest prawda, że praktycznie, no teoretycznie coś tam widzę, jeżeli chodzi o tę poświatę, ale to wciąż niewiele, więc będziemy musieli sobie coś tutaj zmienić. Ja może, żeby nie latać tam do aparatu cały czas, zmienię sobie ten zoom tutaj, a spróbujmy jednak szerzej. No to zobaczymy, co w takim razie, co w takim razie nam się uda zrobić. Sprawdźmy, czy ona w ogóle błyska, o tak, czy widać. Coś tam widać, ale wydaje mi się, że to jest bardziej kwestia tego, że moc jest no, generalnie na samym dole, jeżeli chodzi o moc tej lampy, bo na jednej sto dwudziestej ósmej mamy sporą przysłonę. Poza jakby zoomem wydaje mi się, że trzeba zwiększyć moc tej lampy, bo jedna sto dwudziesta ósma, no lampy reporterskie to dość mało w stosunku do jednej czwartej, która błyska z Atlasa.
Ustawiłem Strobossa na jedną czwartą, więc w tej chwili dla próby zrobimy zdjęcie. No powiem Wam szczerze, że dyskusyjny ten efekt. Nie do końca tak to sobie wyobrażałem, więc myślę, że może nawet tą lampę przybliżymy sobie trochę. No jak jeżeli przybliżymy, to będzie bliżej siłą rzeczy i spróbujemy jeszcze raz zrobić zdjęcie. Tutaj źle generalnie zapozowałem, bo bardzo mocno blenda odbija mi się w okularach. To jest oczywiście gdzieś tam kiedyś do poprawy, natomiast y, warto na to zwracać uwagę, jeżeli kogoś innego fotografujemy, y, więc, więc to, to zaraz będę musiał poprawić. A wydaje mi się, że sobie zaraz darujemy ten statyw. Idź precz. Wydaje mi się, że po prostu spróbujemy jeszcze raz tę lampę postawić na trochę inny statyw, trochę niżej, ale jednocześnie tak, żeby on gdzieś tam był za mną, bo wydaje mi się, że ten, z którego korzystaliśmy, on po prostu jakby niżej nie zejdzie i, i z tego wynika problem i tyle po prostu. I teraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Totalny no-name, nie wiem skąd mam go i kiedy go kupiłem, ale kiedyś stwierdziłem, że o, po prostu statyw? Najtańszy, bierę. A potem generalnie wychodzi oszczędzanie. Ja lubię nakręcić najpierw same te saneczki, a potem dopiero lampę. I postawimy sobie tę lampę, powiedzmy, że bardziej na wprost, czyli jakby palnikiem dziewięćdziesiąt stopni i zobaczymy, co z tego wyniknie. Zapomniałem blendę poprawić i bym powiedział, że wyszło przegięcie. I tu kwestia znowu zmiany mocy lampy. Dajmy sobie jedną szesnastą, wrzućmy ją sobie gdzieś na wysokość głowy. Wydaje mi się, że w tej chwili ta moc jest taka akurat. Nie jest to, yy, teoretycznie można by trochę bardziej, ale też nie zależy mi na tym, żeby ten efekt był aż taki, wiecie, oczo, oczowalący. Więc yy, wydaje mi się, że na tej mocy byśmy zostali. Ewentualnie odsuniemy sobie jeszcze tę lampę bezpośrednio za głową i teraz zrobimy to zdjęcie. No, tak jak myślałem, ten pomarańczowy trochę nam zszedł, aczkolwiek wydaje mi się, że jest, to jest właśnie to, na czym mi generalnie zależało. Teoretycznie bym to trochę jeszcze poprawił. Popatrzę trochę wyżej w obiektyw, bo niestety ta blenda mi tutaj wali okropnie. Mówiąc o małej zmianie, mam na myśli zrobienie kontry. Nie na tło, ale na mnie. I w tej chwili wydaje mi się, że trochę jakby z tym zoomem sobie powalczymy. Spróbujemy dwie opcje. Spróbujemy opcję, gdzie ten zoom zostanie na dwudziestu czterech milimetrach i damy tę lampę mniej więcej, ona jest jeszcze widoczna w podglądzie. No dobra, to niech będzie widoczna w podglądzie, czemu by nie. I teraz e, spróbujemy sobie zrobić zdjęcie, tak żeby mieć tak zwanego, e, tak zwanego kickera, czy też światło kontrowe, no i ciach.
O, patrzcie, jaki fajny blik taki ten wyszedł z obiektywu. Moc znacząco za mocno, tak mi się wydaje, bo za bardzo mi ten tutaj to światło, to światło wali po twarzy, aczkolwiek jakby sama koncepcja wydaje mi się całkiem spoko. Proponuję, żebyśmy zmniejszyli moc tej lampy. Robimy to bardziej subtelnie, czyli pociśniemy sobie jedną trzydziestą drugą. To, że robimy te zdjęcia bez żadnego modyfikatora, jeżeli chodzi o to światło kontrowe, powoduje, że ono jest takie dość mocniejsze. Ja dość często to stosuję tak, tak w ogóle, więc, więc nie jest to jakoś daleko odbiegające od tego, jak zazwyczaj praktykuję takie zdjęcia. Natomiast wydaje mi się, że w tym przypadku ja bym tę lampę jeszcze trochę odsunął. Moc jest generalnie, wydaje mi się, wystarczająca. Co prawda w tej chwili, jeżeli odsunęliśmy tę lampę, to siłą rzeczy powinniśmy też trochę podwyższyć moc, ale sprawdźmy, jaki efekt da nam taki setup. Delikatne, subtelne jest trochę zarysowanie tym pomarańczem. Wydaje mi się, że nawet całkiem, całkiem spoko i nawet nie wygląda to, jakby to było zdjęcie zrobione bez żadnego modyfikatora. Natomiast sprawdźmy dla porównania, jak to by było, gdybyśmy wrzucili tutaj większy zoom, czyli zoom na poziomie dwustu milimetrów, bo wtedy na pewno to zdjęcie będzie miało trochę inny charakter, jeżeli chodzi o tę kontrę. Dobra, przyznaję się bez bicia, że trochę to przestawiłem, więc może trochę inaczej to światło wyglądać, bo nie widzieliście tego z tego, co widzę na podglądzie. Ewidentnie możecie zauważyć, że to światło jest mocniejsze w kontrze, ze względu na to, że ono jest bardziej ukierunkowane. I o tym cały czas mówiłem, że im ten zoom jest większy, jeżeli chodzi o wartość liczbową, czyli właśnie te dwieście milimetrów, tym to światło bardziej się kierunkuje. Ja znowu mówię, nie do tego aparatu, co trzeba. Ode mnie to wszystko. Ja generalnie jakby mam już koncepcję na to zdjęcie. Jak widzieliście też krok po kroku, jak światło decyduje o tym, jak to wygląda, zarówno z jedną lampą, z odbiciem w postaci tej dopełniającej blendy oraz tego, co tam, tam się dzieje w kontrze lub też w tle za pomocą lampy reporterskiej z filtrem C T O. Ja w tej chwili zacznę sobie robić zdjęcia po prostu już bez tego mikrofonu, tak żeby też mieć po prostu coś do publikacji. No a tymczasem, jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, komentarze, to oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście zostawili komentarze w sekcji komentarzy, bo gdzie indziej by je zostawić. Oczywiście łapki w górę są także mile widziane. No, to tyle. Ja się nazywam Łukasz Piecyk, to był kanał Piec od Kuchni. Subskrybujcie, na razie, cześć.